Widzowie, mam dla was fajną informację. Nie, nie chodzi o to, że odzyskałem Kryla, no to ja mam inny. <clears throat> Posłuchajcie. Już w najbliższych dniach pojawi się dla mnie coś bardzo, bardzo fajnego. A dokładniej mój własny serwer. Nie, to nie jakiś Aternos, yy, jakiś dla widzów i tak dalej. To jest serwer S M P, który jeszcze taki nie istniał, jak patrzyłem. Czyli Battle S M P. A czemu taka nazwa? Możecie się zapytać. Ponieważ na serwerze jest dodane wiele pluginów, które urozmaicają naszą walkę. Typu Drop S M P, może dzięki temu być szybszy, silniejszy, odporniejszy. Lifesteal, możesz mieć pełno serc. Niesamowite, nowe, niesamowite enchanty, które mogą wzmocnić się. I pewnie, no, no, pomóc ci w walce z przeciwnikiem. I w przyszłości może być o wiele więcej tych enchantów. Z tego, co mi wiadomo, jak uda się wszystko, to World Border to będzie dwa tysiące na dwa tysiące. Ach, hmm. No, myślicie? Okej, fajnie, może być. Ale prawdopodobnie border będzie się zmniejszał. Tak. Hmm. A co oznacza koniec? Bo jakby będzie bardzo mało border, będzie pewnie jakiś event na tym serwerze. Mega się cieszę z tego powodu, ponieważ bardzo dawno chciałem zrobić swój serwer, w końcu się udało i zapraszam was na ten serwer. Możecie dołączyć. I w, w, w linku w opisie będzie serwer do Discorda, tam będziecie mogli napisać do mnie, żebyście chcieli dopisać i będziecie musieli mieć Discorda właśnie. No, moż-, musicie mieć mikrofon, żeby rozmawiać i tak dalej. No, wszystko uzgodnicie ze mną. Więc do zobaczenia na serwerze.